Witam serdecznie, z tej strony Helenka Milionerka się kłania. Kochani, długo się nie nagrywałam filmiku, ale przyszła pora, że mam na to ochotę. I to przeogromną, żeby Wam trochę powiedzieć, co u mnie słychać. No, powiem tak, że jesień minęła, grzyby się skończyły, no i teraz czas, pora na pracę. W moim biznesie, gdzie kto jestem, wiecie, że jestem w szkole Walen, dzieje się dużo dobrych rzeczy. Ludzi przybywa, partnerów przybywa, szkoła rośnie, ale również i rośnie społeczność, do której należymy, która się rozwija. To jest społeczność taka jak platforma, jak Facebook. No nie porównujemy, ale ma te same, te same ma możliwości i, kochani, i daje, ja to nazywam wrota do wolności, ponieważ na tej naszej platformie możemy, kochani, wszystko, co, co nam dusza, co nam w duszy gra powiedzieć, nakręcić, zaprosić znajomych, reklamować swoje produkty, swoje, co w czym uczestniczymy, co robimy w życiu. Także, kochani, uważam, że jest coś niesamowitego. Za bardzo małe pieniądze można wejść do, na platformę i raz płacimy i mamy jakby dożywotnią, dozgonną, możemy z niej skorzystać. Ale również i możemy zarabiać pieniądze, do czego zachęcam, ale to już po prostu się umówcie ze swoimi znajomymi, kto wam poleci, żeby po prostu sobie pięknie poprawić budżet, zdobyć niezależność finansową. Kupę można dużo dobrych rzeczy zrobić, znajomości, pogłębiać wiedzę. No, ja jestem przeszczęśliwa, że ta platforma się otworzyła, ponieważ ustanowiono, otworzyła, ustanowiona zostanie, po prostu Magwalen uruchomił tą przy, przy boku szkole, no, jakby to powiedzieć, obok y, szkoły Walen, na tej samych warunkach powstała szkoła, y, platforma, jakby to drugi człon szkoły. I teraz y, do czego zmierzam? Chcę powiedzieć, spotkała mnie dzisiaj nie, nie, niesamowita, właściwie przykra przygoda, ponieważ zaproponowałam znajomej wejście do, do platformy i tak dalej i ona po prostu powiedziała niesamowite rzeczy na temat właściciela Magwalena, że po prostu no, jest to piramida, jest to coś takiego, co jest ścigane przez prawo i tak dalej. No ja mówię, skądś ty to wzięła, dziewczyno? No przecież ja jestem od trzech lat i tutaj rośnie Magwalen, że ostatnio był i w Polsce, w Zakopanem, potem w Łodzi, nagrywa filmiki. Niesamowite historie opowiadała, więc muszę powiedzieć, że to jest nieprawdą. Proszę sprawdzić. Cokolwiek słyszycie na temat Magwalena, proszę, żebyście się nie ośmieszali i nie gadali głupot, Dlaczego? Bo to można wszystko sprawdzić. Wszyściutko, nie ma sprawy. Nie dajcie się zapędzić w kozi róg, że coś takiego jest i jest nieprawne. Także, że no, zabolało mnie serce, jak mi ktoś na Maka znam od, no, znaczy od początku szkoły i nigdy nie powiedział nieprawdy. Wszystko wypłaca, wszystko jest no, w idealnym porządku, jakby to powiedzieć. No, tylko żyć i nie umierać. Dlaczego? Ponieważ daje możliwość za małe pieniądze zbudować sobie i swoim rodzinom, i swoim dzieciom, zbudować niezależność finansową. I to nie wąską. No, oczywiście zależy tylko od pracy, jeżeli powiemy, z kim się podzielimy. I dlatego też tutaj chcę powiedzieć wszystkim, co mnie słuchają, bo ta moja przyjaciółka, jej proponowałam przedtem szkołę. Ona mówi, będzie chciała, ale jeszcze nie weszła. I teraz dzwonię do niej, co tam słychać. Ja mówię, jest społeczność i ona mnie takie, wiecie, takie, takie wieści, i to nie jest pierwszy raz, bo kiedyś babka z innej też się zapisała do społeczności, ale też, też mówiła nieprawość. Ja mówię, prześlij mi to, co jest złego na tej informacji, no odpowiedzieliśmy, no nie ma, nie ma możliwości, żeby było nieprawdą, znaczy, żeby było coś fałszywe, ale takie wieści krążą i to jest niepokojące, ponieważ nie wiem, skąd to ludzie biorą, ale powtarzają. Ja powiedziałam, nie gadaj bzdur, bo mnie znasz od lat. Ja jestem od początku i tu po prostu zaproponowałam spotkanie z Makiem, żeby była rozmowa, żeby po prostu no, już więcej tego nie powiedziała, bo to jest bardzo przykre. No to są ignoranci, którzy nie ma, nie znają, nie mam, nie mam, jakby to roz, nie mam słów na coś takiego, jak ktoś tak niegodnie postępuje. To tyle, kochani. Ja po prostu, Helenka Milionerka, mnie moim marzeniem jest ym, pracować do tego momentu, kiedy Szkoła Walen będzie miała milion partnerów i chciałabym takiego momentu dożyć, bo mam sporo lat, ale będę dzielnie pracowała, żeby tym bardziej teraz po takich, takich no, złych wieściach, które się ponoć po Polsce panoszą. No, kochani, nie róbcie tego. Tylko tyle. Dziękuję bardzo.